A mówiliście, że, że był jakiś wywiad z tym <clears throat> na kanał sportowy <clears throat> z sędzią, tak?
Strony. Bardzo fajna postawa.
I będziemy łapać e, rozmówców. Na zapleczu sporo osób.
Chyba przez decyzję, decyzję
Tutaj, tutaj, bo to jest chłodniej. Nie, no dobrze, no dobrze, dobrze. Bo, y, a wy nie chcecie?
Wiecie, Jarosz <clears throat> na pewno będzie bronił decyzji sędziego, no bo koniec końców oni się muszą trzymać razem, nie? To jest, wiesz, to jest jakbyś, yy, wiesz, to, że oni sobie pewnie przeanalizują, bo wiedzą, oni doskonale sobie zdają sprawę, kiedy błędy, to też nie mogą, wiesz, nie może przyjść główny sędzia, bo chyba Jarosz jest głównym sędzią w Fejmie, czyli on za nich odpowiada i wiesz, rugać podopiecznych. <clears throat> Wiesz, to jest tak, jakby Marciniak wyszedł po meczu i zaczął napierdalać na liniowego, kurwa, że, że się nie zna. No nie mogą tego zrobić.
Nie, dobra, ja
Dobra, Piotrek, Piotrek sędzia, Piotrek sędzia główny. Jest sporo kontrowersji po zakończeniu poszczególnych pojedynków. E, zacznijmy może od Denisa Labrygi z Michałem Wampirem e, Pasternakiem. Jest kolano przy ścianie, dochodzi na głowę, jest e, dyskwalifikacja.
Kubańczyk, ty wygrałeś, ty chyba też wygrałeś z Alberto chyba przez decyzję sędziów. Ja, i jak w ogóle możesz, jak możesz tak krzyczeć w ogóle?
Ale co sugerujesz, że dzięki tobie? <laughs> Nie, uważam, że moja walka z Alberto była bardzo bliska, natomiast wygrana, ale dzisiaj nie umniejszamy Alberto, bo rozjebał totalnie system i gratulacje dla Alberto.
I dajesz, mówisz, żeby tym razem w tej formie cię y, pokonał?
Czy by mnie pokonał? No jak ja mało trenuję, to w tej formie na pewno by mnie pokonał.
Minus dziewięć na wadze już jest.
No. Ja minus dziewięć kilo. Nie no, musiałbym przyjebać z piętnaście kilo na pewno, nie?
Dzięki, Marcin, za słupka.
Do Alberto teraz, no. To już nie ta kategoria. Rozmawiajcie sobie, nie przeszkadzam, było bardzo miło, pozdrawiam kanał sportowy.
<laughs> My pozdrawiamy Kubańczyka. Pojedynek Labryga, Pasternak, jak to wyglądało z twojej perspektywy? Jest zapis regulaminu.
Regula?
Ja przeczytam, jeśli uda się zbliżyć. Uwaga, a uważaj, bo prze, przesunąłeś, wiesz co? Tutaj, o, to jest to. Zapis mówi, zaczekaj, bo tutaj masz jakieś odpowiedzi. Zapis mówi wprost regulaminu Gali Fame dwadzieścia cztery i to jest zapis, który obowiązuje na ścianie właśnie w basenie, powiedzmy, że to jest basen. Punkt piętnasty. Walka odbywa się w specjalnie zaprojektowanej arenie, której bandy traktowane są również jako podłoże walki.
Tak, i na zbliżeniu przed rozpoczęciem walki akurat Labrygi powiedziałem też,
No tak, no to, no dobra, no to ściana tu parter. To dlaczego, to, to dlaczego Amadeusz w parterze na ścianie w boksie z tym nie została ta walka jakby rozklinczowana, skoro on stał przy ścianie? Nie powinna tak być, no bo, no bo wiesz, w boksie jak jest parter, to parter. A i dlaczego Gracjan został kopnięty, będąc na ścianie? Jakby, jakby dokładnie to samo, zobaczcie. No, kopnął go tutaj w głowę, stary, kolanem, będąc dupą na ścianie. Wiesz, o co chodzi, więc to też tak nie może być.
że tylnia banda, czyli banda boczna jest traktowana jako podłoże, czyli parter. I oni doskonale o tym wiedzieli.
No już o tym trąbiłem na odprawach, mówiłem, żeby uważali na to, żeby nie kopnęli kolana właśnie na głowę w klinczu pod bandą, bo to będzie faulem. No i tak się wydarzyło. No i to jest, Labryga jest zawodnikiem, który trenuje na co dzień pod klatką, pewnie gdzieś pod ścianą pionową. No tu są bandy skośne i nie możemy pozwolić, żeby zawodnik leżący na bandzie skośnej dostawał kopnięcia na głowę, no bo to już nie wygląda dobrze, to już nie jest M M A też.
Ale on nie leżał, on stał.
E, no i, no i no taka decyzja musiała być. No nie mogli, nie mogłem podjąć innej decyzji, jak od, Pasternak rzeczywiście był mocno odłączony, nie wiedział, zadawał pytania takie, gdzie jestem, nie wiedział, o co chodzi. Tu, i tu, tutaj jest decyzja dobra o przerwaniu walki, bo tu nie można było innej decyzji podjąć o opuszczeniu dalej, bo naprawdę to kolano skończyło walkę już, już w tym momencie. No i dyskwalifikacja, no bo to jest kopnięcie w pozycji parterowej. No oczywiście ktoś może powiedzieć, że mo-, mo-, można było zrobić no contest, e, i potraktować to jako nieumyślne, no ale skoro tworzymy regulamin pod walkę, wysyłamy go miesiąc wcześniej do zawodników i trenerów, mówimy, uprze-, uczulamy, e, żeby tego nie robić, a jednak to się dzieje, no to no nie możemy traktować tego jako nieumyślne kopnięcie.
On był tak zwany partero stójcy, dlatego Alberto nie dostał dyskwalifikacji. Okej.
No my na to zwracaliśmy uwagę bardzo. E, zresztą Denis nie ma żadnych pretensji z tego, co widziałem, no wierzę
Okej, wiesz co, ale... No, raczej boli go najbardziej ta dyskwalifikacja, no ale wiadomo, że musisz to traktować jako faul intencjonalny, bo, bo nie było w tym po prostu przypadkowości. On celował na głowę i wyprowadził to kolano na głowę.
i, cel, i trafił w głowę, znokautował i tak dalej. No jakby
Tak szczerze to jak się kanał sportowy spierdolił, jak odszedł Stanowski, oni już nad materiałów. Aha, bo został Borek i Pol.
wa-, uderzył jedno, drugie, trzecie kolano na korpus i nie wiem, Pasternak by się pochylił i następne byłoby kolanem na głowę, to mu, można by powiedzieć, że to było nieintencjonalne, bo chciał gdzieś tam po korpusie, a przeciwnik się nachylił, a tutaj sięgnął aż po, po sufit tym tą swoim, swoim kolanem, jeszcze chyba w międzyczasie swoją głowę trafił, więc i z siebie by znokautował i znokautował nieprzepisowo w tym polu walki niestety, no bo w oktagonie czy, czy, czy jak kiedyś było w ringu M M A, no to to byłaby nadal pozycja stójkowa, tu w tym basenie przez nachylenie band, to niestety to jest pozycja parterowa i no i wiedzieli wszyscy o tym, więc tutaj nie ma żadnej dyskusji, że ktoś był niepoinformowany, jest regulamin stworzony, zapisany, wysłany, wszystkie procedury były zachowane.
Piotr, to ja mam jeszcze pytanie dotyczące walki finałowej, bo widzowie gdzieś zwracali uwagę na to, że przy tej akcji kończącej Alberto e, wyprowadził kolano na głowę, kiedy Gracek sklejał się chyba pośladkami już ze ścianą. Jak to interpretować w takim wypadku?
No, s-, rozmawiałem z sędzią, powiedział, że on to zinterpretował, że kolano nie doszło do głowy, tylko przez rękę gdzieś tam poszło i nie, nie miało to żadnego wpływu na, na dalszy przebieg, e, walki, ani na tą sytuację, bo, bo ten Gra-, Gracjan nie dostał tego kolana czysto na głowę, więc, e, no rzeczywiście tam jego plecy były pewnie sklejone z tą bandą i to też była już pozycja parterowa, no jakby trafił w głowę, no to pewnie by powtórzyła się sytuacja, byłaby dyskwalifikacja i byłoby jeszcze więcej kontrowersji, że jednak, no, że jednak te, Te pole walki może nie nadaje się do M M A, może warto zwrócić na to uwagę, że lepiej robić
Ta. A. No ta. Te, te pole walki się nie nadaje do niczego, kurwa. Jakby do czego, bo jeśli nie nadaje się do M M A, to do czego się nadaje? No, do czego się nadaje? Bo jak, jeśli nie nadaje się do M M A, to tym bardziej się nie nadaje do K jeden i boksu.
walki w K jeden w boksie ewentualnie, a i nie, no chociaż w boksie też wyszło jak wyszło. Ja też nie uczestniczyłem w tej walce, ale no wiem, że wyszło też nie, nie za ciekawie chyba, nie?
No, no i właśnie pytanie mam o, o, o ten boks, bo mm, pierwsze sprowadzenie wiadomo było, że mamy dwa pojedynki na zasadach bokserskich. Bił się Tomek e, Majewski z Orłem Białym, tam dochodziło do kilku prób sprowadzeń, sklejenia dystansu, zejścia niżej, nie były te pojedynki kończone tak drastycznie, a tutaj przy pojedynku Józefa z Ferrarim mamy od razu po pierwszym takim sprowadzeniu przerwany pojedynek. Może nie z takim impetem, bo ten impet był zdecydowanie większy w przypadku Ferrariego, ale czy nie można było gdzieś, nie wiem, tego wznowić pojedynku, czy były przesłanki, że to jest odpowiednia decyzja już na tym etapie?
No w, i w tym pojedynku Ferrariego i w pojedynku Ma-, Majewskiego byli inni sędziowie w środku i te decyzje też są pokierowane ich odczuciami, czy to wejście rzeczywiście było zamierzone.
Oh, dobra, co gramy?
Tak szczerze trochę współczuję Jaro, tak, gramy. Współczuję Jaroszowi, że się musi tłumaczyć, kurwa, za nie swoje decyzje. No.
To skandal był.
Kurwa, cała ta gala to był skandal, kurwa. Tu...
Ja myślę, że wszyscy, którzy oglądają to kurwa i za to płacą, to powinni mieć na nazwisko skandal.
Całe życie mam skandal, pijąc Hennessy, Paradis. A, papi. Nie, masakra. Chodź, puszczę, so- puszczę sobie pie- jedną piosenkę, która mnie podnieca strasznie.
Nie.
Robert Miles Children. Nie, następnym razem widzowie oglądajcie, kurwa, z restreama, bo to kurwa nie warto. Ja zawsze byłem pierwszą osobą, która mówiła, nie no, nawet kurwa jak chciałem zobaczyć coś na Prime, pomimo, że wiecie, że to, że tamto, że Murański, kurwa, że Bezron, cokolwiek, to, to jak nie wiem, chciałem na przykład zobaczyć strollowanego czy coś, okej, zagryzałem zęby, kupowałem, musiałem się tym chwalić. Ale tutaj kurwa to, to nie no. Poza tym płacisz im pieniądze, którzy, które, których kurwa nawet nie, nawet potem nie płacą za no.
Stary gala za pięćdziesiąt pięć złotych.